Marcin Hakiel ma ogromne powody do radości. Znany tancerz po raz kolejny zostanie ojcem. Ciążę swojej partnerki Dominiki potwierdził w rozmowie. Spis treści: Druga młodość Marcina Hakiela po rozwodzie z Katarzyną Cichopek, związek Marcina Hakiela i Dominiki. Druga młodość Marcina Hakiela po rozwodzie z Katarzyną Cichopek. Marcin Hakiel od długich lat obecny jest w polskim showbiznesie. Tancerz na planie Tańca z Gwiazdami poznał Katarzynę Cichopek i zaiskrzyło do tego stopnia, że para wzięła ślub we wrześniu dwa tysiące ósmego roku. Doczekali się dwójki dzieci, syna Adama, urodzony dwa tysiące dziewiąty, i córki Heleny, urodzony dwa tysiące trzynasty. Przez te wszystkie lata Marcin Hakiel prowadził szkołę tańca, ale medialnie był najczęściej określany mężem Katarzyny Cichopek. To się skończyło w marcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, gdy Katarzyna Cichopek postanowiła opuścić męża i związać się z kolegą z pracy, Maciejem Kurzajewskim. Dla Hakiela był to mocny cios, ale jednocześnie paradoksalnie dał tancerzowi drugą medialną młodość. Marcin Hakiel w końcu wyszedł z cienia byłej żony i dostał szansę pokazania, jak charyzmatyczną i ciekawą jest postacią. Aż trudno mu nie kibicować, związek Marcina Hakiela i Dominiki. Chociaż rozwód z Katarzyną Cichopek kosztował Marcina Hakiela wiele emocji, to na szczęście tancerz postanowił nie zamykać się na miłość. Szybko związał się z pewną Dominiką, ale jeszcze szybciej się rozstali. Później jednak poznał inną Dominikę i to był strzał w dziesiątkę. Na tę dwójkę doskonale się patrzy i widać, że świetnie się dogadują. Co więcej, teraz spodziewają się dziecka. Marcin Hakiel i Dominika w rozmowie z serwisem Show News. Pyl potwierdzili ciążę. Gratulujemy.